Izu, gratulujemy zwycięstwa. Pierwsza walka od 9 miesięcy. Zaczęło się dosyć ciężko dla ciebie.
No tak, no, przeciwnik nacierał na mnie, starałem się go wydystansować, aczkolwiek ten mój dystans no, nie został osiągnięty na wstępie. Nie usztywniałem lewej ręki. Później dałem troszeczkę przeciwnikowi wejść w półdystans, chciałem zobaczyć, co tam będzie robił. Mogło to też, że tak powiem, sprawiać takie wrażenie, że opadłem z sił, a tak naprawdę szukałem jakiejś dalszej koncepcji na to, co zrobić tym pchającym się na mnie przeciwnikiem. No a później, tak jak było widać, już było trochę zmiany tempa zadawania ciosów i któryś z tych ciosów go trafił, nawet nie wiem do końca, co to było. No i się przewrócił, no i walka wygrana.
To, że dopuszczałeś go w tych pierwszych minutach, wynikało z tego, że dawno nie boksowałeś, potrzebowałeś tych kilku minut?
Wydaje mi się, znaczy ja będę zupełnie szczery, bo to nie jest kwestia tłumaczenia czy czegoś, no można by powiedzieć, że powinienem, mając dłuższy zasięg ramion, powinienem trzymać przeciwnika cały czas na dystans, a ja miałem taką potrzebę troszeczkę, żeby poczuć walkę, żeby poczuć jakieś rzeczywiście, jakąś motywację, jakieś zagrożenie ze strony przeciwnika. Dzisiaj było mi potrzebne to, żeby parę tych uderzeń przyjąć. Też oczywiście mocne uderzenia tego przeciwnika, ale nie było to coś, co sądziłem, że może mi sprawić większe zagrożenie.
Długo nie wiedzieliśmy, kiedy w końcu powrócisz na ring.
To prawda.
Co teraz będzie dalej? Zostajesz w Knockout Promotions i Babylon Promotion? Czy to jest decyzja podjęta? Bo chyba kontrakt twój obowiązuje jeszcze do sierpnia, tak?
Tak jest. Tak więc <clears throat> ja powiem tak, ta walka to jest duży ukłon ze strony pana Andrzeja w moim kierunku, w moją stronę. Ja się cieszę, że doszło do tego, że pomimo, że tam bez żadnych dalszych negocjacji chciał po prostu, żebym zawalczył. Ja powiedziałem, że okej, że z chęcią przyjadę i potrenuję z trenerem i zobaczymy, jak będzie forma w miarę okej, to zaboksuję, jak nie, no to nie. I będziemy rozmawiać o kontraktach dalej. Ja na chwilę obecną nic nie chciałbym mówić, bo zapewne będzie teraz taki czas, w którym będę musiał usiąść z moimi promotorami i postanowić, co dalej ze mną. To już chyba najwyższa pora, żeby troszeczkę usystematyzować to wszystko i albo się bawić w ten boks na poważnie, albo znaleźć sobie inne zajęcie.
A powiesz, czemu w końcu nie zdecydowałeś się na starty w Husarii Polskiej, w WSB?
Sprawa jest prosta, dlatego że miałbym duże problemy ze strony tutaj, ze strony Knockout Promotions. A tutaj nie chodzi o to, żeby sobie robić wojnę z tymi ludźmi, dlatego że jakby osobiście nic do siebie nie mamy, tak? To przez jakiś czas był konflikt interesów. Jeżeli uda nam się dojść do porozumienia, to w zasadzie sprawy nie będzie, no.
I jak teraz będziesz z treningami pozostawał w Warszawie, jedziesz do domu na święta, bo pierwsze gale chyba szykują się już w styczniu, w lutym.
Ja powiem, moim planem na ten grudzień to było to, żeby wreszcie znaleźć chociaż 2 tygodnie na to, żeby zrobić tylko i wyłącznie trening, nie skupiając się na niczym innym. To mi się, powiem, w takich 80% udało. Dalszy plan na ten miesiąc to są święta w Irlandii z moją rodziną i Nowy Rok. I to jest wszystko, co zaplanowałem. Myślę, że na dniach usiądę sobie i zaplanuję kalendarz na 2013 rok i mam nadzieję, że rzeczywiście tym razem uda mi się to zrobić, dlatego że 2012 to taki rok, mogę powiedzieć, który trochę odpuściłem. Przyszłego roku nie zamierzam odpuszczać w żaden sposób.